Panowie i panie, a przed wami mój ulubiony med jedenastego poziomu. Hacker jest niesamowicie dobry. Dlaczego ktoś się zapyta? No widzicie, grałem z fioletowym dosyłaczem, żeby wycisnąć z niego maksymalny potencjał. Zacznijmy sobie od tego, że mamy dziesięć stopni opuszczania, czyli bardzo fajnie, bardzo miło, bardzo przyjemnie. Czy jest sens dawać inny zestaw modułów? Możemy dać stabę, możemy dać wentę, możemy dać dosyłacz, ale znowuż mam takie wrażenie, że tutaj z czasem celowania i takim rozrzutem jest na tyle dobrze, żeby tego nie musieć robić, bo faktycznie rozrzut nie jest najlepszy, jak na jakiegoś supercelnego meda w porównaniu do Leoparda, tak? No tutaj dzieli nas jednak troszeczkę, ale umówmy się, mamy genialną stabę, mamy przy tym szybkie przeładowanko, ponad cztery tysiące D P M jesteśmy w stanie z niego wycisnąć, no i ten czołg chodzi jak marzenie. Nie mówiąc już o tym, że sama amunicja jest bardzo ok, jeżeli weźmiecie sobie na załogantach perka do załogi, który przyspiesza wam prędkość lotu pocisku, no to tutaj też te wartości będą wyższe. Zacznijmy od tego, jaką specjalną umiejętność ma haker. Jest to pneumatyczny stabilizator żyroskopowy. O co dokładnie chodzi? Jeżeli naciśniecie umiejkę, no to z automatu poprawia wam się stabilizacja i celność, więc bardzo fajna sprawa, do tego, że by w krytycznej sytuacji albo nawet i nie w ruchu oddawać stuprocentowo celne pestki, tylko nawet stacjonarnie można go użyć, żeby poprawić sobie właśnie tę celność bazową, którą mamy. Czyli takie podwójne użycie. Co do pancerza, jeżeli chodzi o hakera, trzeba troszeczkę na niego uważać, bo pod kątem ta górna płyta potrafi dingnąć naprawdę magiczne pestki. E, ja potrafiłem nią odbijać <laughs> przeróżne pociski, co jest śmieszne, jednak niestety wieża, jeżeli chodzi o boki, jest spoko, bo uważam, że to jest naprawdę fajna wartość takiego pancerza. Problemem jest ta środkowa jej część. Jak sobie na to popatrzycie, no to tutaj już dwieście sześćdziesiąt takiej penki, dwieście pięćdziesiąt pięć będzie was penowało. Nie mówiąc już o kadłubie, zasada trzech kalibrów i tak dalej, tak, znaczy kadłubie. O tej górze wieży zasada trzech kalibrów, musicie tutaj uważać na kalibry z dość wysokimi wartościami, bo możecie dostać niezłego gonga. Ale jeździ to całkiem ok, gdy dajemy turbo, gdy dajemy dosył, gdy dajemy H P. Widzicie, ja jestem fanem eksperymentalnych modułów, więc ja sobie je zawsze wrzucam. U siebie na koncie też mam już przerobione chyba milion takich modułów, bo staram się farmić te eventy, ale jak ktoś z was nie może sobie na taki zestaw pozwolić, no to oczywiście nawet pierwszy lub drugi poziom będą super. Pokażę wam giereczki, które grałem na żywo i pokażę wam, moi drodzy, jeszcze oczywiście taką jedną giereczkę z trzech, które zagrałem wczoraj. Dosłownie zagrałem tym trzy gry i udało mi się całkiem przyjemną gierkę na Prochorówce zrobić. No to co? Lecimy i dajcie znać w komentarzu, który z medów według was jest najlepszy i czy to jest haker, czy może jednak wolicie grać czymś innym. No dobra, panowie i panie, to co? Lecimy? Lecimy. Na chateczki.
Kurde, ryzykowna sprawa, co? O czemu my tutaj wszyscy jedziemy? Aha, o co chodzi? Ja bym na chateczki pojechał. Spróbuję coś powyciągać z okna, jak się uda, to fajnie, jak się nie uda, to trudno. Stabilizacja na hakerze dla mnie jest genialna, to już wam mówiłem wcześniej. Dla mnie to jest po prostu topowy, topowy magic. Ale jeżeli wolicie jakiś inny, to napiszcie w komentarzu, który według was jest lepszy niż haker. Do okienek, rym cyk cyk. Spróbujemy coś przebić, spróbujemy dać jakąś pechę. No, klasyczek. Klasyczek tak zwany. A do mamuty jest trzy. Hmm. Ja chcę grać na tę trójkę, ona mi może tutaj bardzo łatwo wytubić. Ale na szybkim wychyleniu i na szybkiej cofce, jeżeli mamy H P turbodosył, można całkiem dobrze e, łapać tych ludzi właśnie na te pestki na wieżę, bo się od razu wychylacie, chowacie i tak dalej, i tak dalej. Więc ciężko im jest niekiedy oddać celną, celną pechę. Tutaj może być już gorzej, bo jeżeli się dobrze ustawił, a widzę, że ustawił się całkiem nieźle. O, jak to siada. I zobaczcie, bez X-a. Bez X-a, czyli bez umiejki, to tak potrafi pięknie latać na tym czołgu. Eee, nie mówię, że latarka jest y, dobrym dodatkiem, ale uwierzcie mi, mi też często cholerstwo pomaga. Pomimo tego, że akurat ten model E trzy znam na pamięć, znam go dokładnie na pamięć, wiem, wiem dokładnie, gdzie strzelać, to zdziwiłem się, jeżeli chodzi o latarę, w kilku gierkach, na przykład na tej T dziesięć, którą wspominałem o niej, albo i nie, ciężko mi powiedzieć. W każdym razie, no, zaskoczony byłem niemiłosiernie, o co tam na Boga chodzi. Jak, gdzie to mały X-Spot? Nie wiedziałem. Wcześniej. Znaczy się, no. Człowiek odkrywa i uczy się nowych rzeczy cały czas. Całe życie. Okej. Więc widzicie, że haker potrafi nieźle... O, myślałem, że ja tutaj dam pechę. Potrafi nieźle zaskoczyć, potrafi nieźle namieszać. I chyba wjazdówę robimy, co? Szkoda, że już bez perku niestety. Pomogę z K R jeden. Mam takie wrażenie, że to na nim powinienem się skupić. Jeżeli te chłopaki sobie tutaj siedzą, to zarąbiście. Małsiwu zaraz też padnie. D P M, stabilizacja, penetracja. Młode wilki normalnie. Wiecie, znacie ten cytat. To co? Bo to chyba jest na przeładowaniu, co? On nie był, on nie był na przeładowaniu, o co kaman. No to co, pałujemy gościa, damy jeszcze jedną, wjeżdżamy po isełka. No zobaczcie, to się wydaje fajne, proste i przyjemne. Wyjeżdżasz, strzelasz, prze... nie przebijasz, bo tak chciał Bóg, ale dajesz kolejną pechę i już jest ok.
Czyli bardzo szybki dostęp do kolejnej pestki, nawet jak jedna się nie uda. Bardzo e, przyjemnie chodzące działo. Dobra pena przede wszystkim. No tutaj wszystko działa tak jak... To jest mój idealny med. To jest obraz mojego idealnego czołgu średniego. Po prostu uwielbiam. Uważam, że dla mnie na ten moment to jest najlepszy czołg średni w całej grze. Ze wszystkich czołgów średnich. Czy to ósme tiery, czy to siódme tiery, czy to dziesiąte tiery, czy to jedenaste. No ta maszyna e, sprawia, że mam uśmiech na twarzy, gdy tym gram. Oni chyba pojechali po szakala, on tam chyba na awku sobie siedzi ziomek, co? Bardzo możliwe. Profesor Dziecha, S T R V, tyk. I znowu tuba, i tuba, i tuba, i tuba. Tam są dwa streety, czy jeden? Jeden, ok. E, widzieliście, że e, używając tego X-a też zmniejsza wam się rozrzut, co jest naprawdę dobre, jeżeli chcemy przysnajpić. Ale motyw polega na tym, że R N G to R N G. A to było źle mierzone. Akurat tutaj do R N G nie mogę mieć żadnych problemów, wystawiam się bokiem. E, jest fajnie, moim zdaniem. I dzięki temu, że zmniejsza wam się celownik, możecie też coś czasami więcej przysnajpić. Zobaczmy, czy w ogóle zrobiłem cokolwiek w tej grze. Jeden chyba blindzik, no pięć siedemset, przyjemnie, fajnie pojechałem na chateki, gdzieś tam przepuszowałem, pomogłem swoim czołgom ciężkim mm, zrobić presję, więc to dobra rzecz. No dobra, sześć tysięcy dwieście uszkodzeń w pierwszej rundzie. Ja to biorę. A tyle zagrałem dzisiaj? Jezus Maria na streamie. Za dużo gram w grę komputerową, a potem jeszcze robię dla was nagrywki. Czyli można? Można. Okej, kolejna rundka. A ja się zastanawiam, co grać. Czy ja chcę grać na heady, czy ja bym chciał pojechać na heala. Mam dziwne wrażenie, że heal by bardziej oddał. Nie wiem, czy powinienem grać tutaj na wieżę. Raczej moim zdaniem to nie jest najlepsza opcja. Ale może wyrwę coś na środku. Zobaczę. To chyba niestety nie, bo pan Progetto bardzo szanuje swoje H P. A szkoda. Jakby chciał się ponapierdzielać, to byłoby miło. Nikogo nie ma w okienku, no dobra. Pamiętajcie, że po ulepszeniach macie czterysta dwadzieścia uszkodzeń, tak, i trzysta czterdzieści penetracji. Czyli jest dobrze. B Z robi, o kurde, dobra, zaraz będę mieć plecy, muszę tutaj bardzo uważać. Odpalamy X-a. Nie wiem, czy jest sens, bo odpalą się od razu schowa. A i tak, i tak po tym włazie K R jeden potrafią odbijać wszystko, albo potrafią chłonąć wszystko. No, a takie wymiany dla mnie to nigdy nie będą dobre. Jak zrobię jeden za jeden, to on ciągle ma wyższą alfę. No i zobaczcie, no nie lata mi to cholerstwo, ale ktoś mu e, Jadziński za dziewięć stówek wywalił, czyli e, jak chcesz, to możesz. O patrz to, no patrz to, no patrz, no. Proszę pana, wkładam zażalenie.
Dobra, mamy to. Pierwszy dymek, let's go. W Space Armor strzeliłem jak bot. No trudno. Wow, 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 what the shit. Ja wiem, żartujesz sobie. Ej, no ci ludzie to w ogóle wyrąbane mają, ty. A P C R-ka załadujemy. On się chyba nawet nie może obrócić na mnie, co? Bo inaczej stanie bokiem do dwóch ziomeczków. Więc korzystajmy z tej pięknej sytuacji, że zajęliśmy sobie bardzo agresywnego crossa, bardzo agresywny wjazd. Tylko, no, widzieliście sami, ja też nie byłem na to gotowy, że trzech gości będzie patrzeć w tym okienku, w tym przejeździe, a było naprawdę blisko. Więc łapanie tych ludzi, nawet w momencie, w którym ty nie masz e, jakiegoś super pancerza, grasz sobie na D P M, to po prostu działa. Robimy sobie standardowego side scrapa, staramy się strzelać do tego hakera jak najłatwiej, czyli po górnej płycie albo po wieży, tam gdzie są te wszystkie pokazane weak spoty. No i farmisz. Jeżeli tym czołgiem będziecie mieć taki, taką grę, w której możecie złapać lewym przyciskiem myszy kogokolwiek i trzymać ten lewy, to będziecie się super bawić. Widzę leoparda na plecach, co mi troszkę przeszkadza. Więc wjadę sobie tutaj, odpalę sobie perka, widzę hakera, już się na niego ustawiam. To jest czołg do zabawy, do kombinowania, tak? To nie jest czołg, że jedziesz, grasz na wieżę i masz niezniszczalną wieżę i sobie siedzisz i, i, i jest hop siup, gdzie będziesz musiał lub też mógł odbijać wszystko. Tutaj aż tak kolorowo nie jest. Wieża nie jest zrobiona z tytanium, jak niektóre maszyny, na przykład jak I S siedem. Hmm, czy ja chcę na niego zagrać w ogóle? Ale Jezus Maria, jaki to jest, jaka to jest zabawa. Ty po prostu wiesz, że jak w cokolwiek wjedziesz i będziesz trzymał ten lewy przycisk myszy, to dzięki temu, że masz połączenie tych sześciu sekund przeładowania, tam z hakiem oczywiście, w połączeniu z peną i alfą, że ty ich sfarmisz. Po prostu ich sfarmisz. Wolałbym się na niego nie wystawiać, mając trzysta H P. Trochę mnie zaskoczył. E, to ty mi zrobiłeś, bracie.
Aha. No, ale jak masz teammateów, to takich to też ci nie za bardzo pomogą, a czasami ci przeszkodzą. No dobra, trudno, stało się. Uważam, że pięć trzysta to nie jest źle, ale uważam też, że gdybym sobie pojechał tędy Kalinią, zrotowałbym sobie tutaj, to nafarmiłbym po prostu więcej. Teraz jest jedno ważne pytanie. Czy ja mam jechać wodę i trzymać tę wodę i grać tam na wieżę, czy spróbować zagrać pod mida? To ja nie lubię nie mieć wody, ale wiem, że tutaj na przykład mógłbym wyłapać bardzo dużo uszkodzeń. Pytanie brzmi, czy jak pojadę solo na wodę, to mnie po prostu tam nie spuszują. No mam takie wrażenie, że mogę się tutaj wywalić. E, ale jeżeli ja nie pojadę na wodę, to zaufajcie mi, będzie tutaj istna tragedia i przegramy bitwę bardzo szybko. Posiadanie jeden dwa po południowej stronie jest kluczowe do tego, żeby nie przegrać bitwy w systemie ekspresowym, a wiecie, że akurat w dzisiejszych czasach łatwo jest trzy minuty i już mieć koniec rundki, nie? Okej. Się nie dzieje, nic się nie dzieje. On to emą też nie może się tak wystawiać. Akurat te niemieckie czołgi, czy to E osiemdziesiąt pięć, czy to E pięćdziesiąt mają, są bardzo podatne na, na hity, więc na to też uważajcie. Jeżeli gracie takim niemieckim czołgiem, to zwróćcie na to uwagę. Pod jakim kątem łatwym dla przeciwnika już dostajecie bomby. A wam się wydaje, że zarąbiście stoicie, fajnie side scrapika sobie ustawiliście, a się okazuje, że niekoniecznie. Dlatego kątowanie się tym z rozwagą. No dobra. S T R V tam, tutaj lajcik, to tego Eraca sobie trochę przedymamy. No i farmimy dwa i pół tysiąca asysty jest, proszę bardzo. dwa i pół tysiąca asysty, to jest połowa teamu, dlatego często też musicie sobie analizować ten matchmaking. Jeżeli widzicie, że jest dużo medów, to prawdopodobnie one pojadą tutaj. Czasami są w stanie wjechać i zergować tego mida, zergować, czyli taką chmarą, e, masy czołgów gdzieś tam wjechać, a ja sobie... Opa, nie ma, nie ma. Gram tutaj na cwaniaczka. Nic mi nie przeszkadza. Oni nie chcą tego puszować w żaden sposób. No, bailando. To mi graj. Ja jeszcze sobie blindziki postrzelam. Nie mam dużo uszkodzeń, nie? Sądzę, że jakbym pojechał tutaj, miałbym już tych uszkodzeń więcej. To oni też się muszą na mnie wystawiać, muszą na mnie grać. Ja gram solo, więc agresywnie zagrać tutaj nie mogę, ale jestem naprawdę bardzo ważny dla swojej drużynki, o dziwo, podczas trzymania tej całej linii jeden dwa. Mogę wam pokazać, jakby wyglądał scenariusz, gdybym nie pojechał na wodę. Czterech typa przyjechałoby tędy, wyczyściliby nam te deki, farmiliby nam mida od środka, no i byłaby lipa. To jest stuprocentowo powtarzający się za każdym razem scenariusz, jak po tej stronie nie masz wody. Okej.
Czy ja bym chciał... Gdzie to jest w ogóle? A tutaj. Czy ja bym chciał podjechać bliżej? Kurde, no kusi. Kusi, kusi, kusi. Mogę też spróbować zrotować, zagrać to na kanopenera, ale nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie. Kurde, jak to pięknie chodzi działo. Jezus Maria. Cudo. Nawet nie wiesz, kiedy ty robisz obrażenia. Masz alfę leoparda, ale jesteś... Leoparda, tak? Dokładnie, ale masz ten pancerz, którego leopard nie ma. Może to nie jest najlepszy pancerz świata, ale ciągle uważam, że jest to coś, co pozwala ci na komfortowe przyjmowanie pestek. O, widzicie, obracanie się tym kadłubem, dinganie tych pestek. No przecież to jest piękne. Ja jestem wielkim fanem tego czołgu, więc moja opinia może być troszeczkę... Nie chcę używać słowa, że przekłamana, <laughs> ale może to być coś z serii koloryzowane, nie? Wiecie, o co chodzi. Tyk. Agro się wystawi. Nie wypychaj mnie, proszę, bratku, bo już przed chwilą miałem takiego pana na E cztery. To mi pomógł wyjść do garażu. Ile temu? A tutaj symulator. Je... One Man Army. Solo versus czterech albo sześciu typa. Ja to biorę. Nie ma tutaj raca przypadkiem? No widzę, że tych dwóch ziomeczków ma jeszcze, ma jeszcze H P, ale wątpię, że ja do nich dojadę. I tak, i tak spróbuję. No cztery tysiące czterysta nie jest za dużo uszkodzeń zrobionych z mojej tutaj e, strony, ale no uwierzcie mi też, że ciężko było zrobić więcej, jak kurde grałem sobie solo e, tamtą flankę. Może jeszcze pesteczka jedna jakaś dla starego? No niestety nie ma. No i w tego też nie ma. No ale trzy tysiące sześćset asysty zrobiłem, tak? Czyli tragedii nie było. Pokażę wam tę bitewkę jako bitewkę przykładową, bo w ogóle hakerem nie grałem, więc jeżeli będę mieć te bitwy z bardzo wysokimi obrażeniami, to daję wam gwarant, znajdą się na YouTubie. Ale niestety część moich repek z innych czołgów po dwanaście ka i tym podobnych gierek wam nie pokażę, bo stał się delikatny incydent. A incydent polega na tym, że zrobiłem format i nie zapisałem sobie wszystkich replayów wcześniej. Pozdrawiam. Zawsze zgrywam je, jakbym, jak robiłem format dwa razy, o, czy tam trzy, podczas mojego tego streamingowego, czy YouTube'owego nawet y, życia, tak to nazwę, albo mojej przygody. Bardzo fajna pecha przy okazji. Widzicie, jak ten haker działa.
E, no to słuchajcie, moi drodzy, no to zawsze zrzucałem sobie to na pena. No a tutaj tragedia. Jedna pecha, druga pecha, e, trzecia pecha. Powalone drzewko można sobie przyfarmić, siedzisz, siedzisz i farmisz. Ja w tej bitwie rozmawiałem sobie z widzami i bawiliśmy się dobrze, w jakieś tam teksty były, jakieś tam tematy były poruszane, już nawet nie pamiętam co. E, I to jest ciekawe, że ten czołg ma to do siebie, że jesteś w stanie tym nafarmić dużo dymka, nawet nie wiedząc kiedy. Dosłownie tak jest. E, czy w tej grze można zrobić cokolwiek? E, wydaje mi się, że sytuacja jest jedna. Widzisz czerwone kropki, jedziesz i próbujesz cokolwiek poprzebijać. E, ja uwielbiam grać tę pozycję, nie wiem, czy ją widzicie. Tutaj niszczę sobie domek i staram się gdzieś tam podsnajpić heala. Bardzo dobra sprawa do tego, żeby nie dostawać spota i żeby ci nie rozerwało właśnie z tego heala, bo e, ciężko jest tutaj drużynie przeciwnej wkleić pechę. No ziomeczek na E pięć, snajpersko, można, można, jak najbardziej. A wy sobie możecie popatrzeć, jak takie zero trzydzieści jeden celności e, funkcjonuje na takim dystansie. Czyli mamy prochorówkę, gdzie musimy często strzelać w czołgi na dużym dystansie, a i tak i tak jakoś ta maszynka będzie w stanie załapać i działać. No tutaj pan na E pięć się wychyla, szukam pestki, ale jej nie znajduję. No i na razie widać po tym wyniku, że to nie jest ciekawego, nic fajnego, nie ma tutaj szału. Ja myślałem szczerze, że to będzie jakaś główna gierka, więc nawet nie zwracałem uwagi na to, co się dzieje na minimapie za bardzo. Po prostu widziałem czerwoną kropkę, która gdzieś mi tam pingnęła, no to jadę. Tutaj nie róbcie tak. Ja sobie myślę, dobra, dam w Type'a pięć po pikselku. No jak debil, nie? No tak, no bo nie zwracałem w ogóle uwagi na to, co robię, tylko sobie gadałem z widzami. Więc dwie pechy są, e, szczęścia więcej niż rozumu też jest. No i czasami to chyba na tym to polega, nie? Że jak grasz sobie taką luźną bitewkę, to, to, to musisz mieć trochę szczęścia, żeby zrobić fajny wynik. No, ja już tutaj równie dobrze mogłem nie grać tej bitwy i mieć jedną pechę aha, i <laughs> wyjść do garażu jak ten mouse, nie? No ale pobłogosławiło. Pytanie brzmi, co dalej? Dobra, widzimy F V, prosta sprawa, strzelamy do F V K, nie ma trafionej pechy, nic się nie dzieje, wielki smuteczek, trzeba poprawić. I to chyba siadło, tak jest. Albo i nie, cholera wie, bo jak znikał, to nie widziałem jego H P. No i mam takie wrażenie, że e, tutaj takie strzelanko, no nie za bardzo mi oddało. W sensie R N G troszeczkę mi przeszkadzało, bo nie były to jakieś super ciężkie pechy, a też nie chciało do końca latać. No więc no, czasami człowiek się skwasi. Także jedna złota zasada, którą często wam mówiłem, czyli mamy, moi drodzy, sytuację, w której mamy najcelniejszy czołg z najcelniejszym działem, a i tak i tak nie lata. Bywa, prawda?
Okej, jedna pecha weszła, druga niekoniecznie. No i to jest kwintesencja grania hakerem. No, można sobie dać jakąś wentę, można sobie na niektóre mapki nawet jakieś minus osiem zamontować, żeby wyciągnąć jak najwięcej celności z tego czołgu, ale też nie warto przesadzać, bo nie tak jak mówię, tutaj te H P turbo też się bardzo przydaje na wielu mapkach. No i haker jest farmiony. I nagle zaczęło wszystko wchodzić i ten damage zaczyna rosnąć i gdzieś tam do góry zaczyna pikować, no i jedna pecha za drugą prawie siadają. Szkoda, że ktoś mu tutaj urwał trochę tego hapsa, no ale nic z tym nie zrobimy, więc lewy trzymany, aż w końcu trafię, aż w końcu padnie. Nie ma zmiłuj, trzeba gościa z tamtej pozycji wyjąć, bo on blokował tak na dobrą sprawę całą linię jeden dwa. Z drugiej strony, tak jak też widzicie, nie mamy, nie mamy tutaj Manticory w takim miejscu do spotowania jeden dwa frontalnie, więc on jest sobie od boku. Powinien wszystko w sumie widzieć, na pewno dla niego teraz najważniejszą rzeczą jest wyjęcie Type'a pięć, no ale ja widziałem, co do mnie strzeliło wcześniej i wy też widzieliście, co do mnie strzeliło wcześniej, więc ja nie będę nawet chyba próbował w tym momencie grać jakoś super agresywnie od góry przynajmniej na tego Type'a pięć. Jakby mi tam heal z tutaj ziomeczki heala wyczyściły, no to mógłbym sobie pojechać od szóstki i ewentualnie wtedy to zrobić. Na ten moment bardzo, bardzo ryzykowne, ale widzę, że ja się chyba nie boję i coś tam próbuję go tutaj szturknąć, ale się nie daje. trzy czterysta zrobione, tysiąc siedemset asysty jest. No to wrzućmy sobie tutaj troszeczkę drugiego biegu, albo trzeciego nawet, bo nie ma sensu gadać o dupie Maryny w momencie, kiedy nic się nie dzieje, a są takie momenty na Prochorówki, na Prochorówce, kiedy jest bardzo duży przestój. Często Prochorówka polega na tym, że strzelasz, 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 farmisz, farmisz, farmisz i później jest grubo, długo, długo nic. Fajnie, że typik padł. Teraz można się zająć healem, a Manticora może podjechać sobie bliżej. Pytanie brzmi, czy on to zrobi. Okej, patonik. No takie strzelanie do niego nie ma chyba największego sensu. Ale popatrzcie, jak działko w ogóle chodzi. No to jest, to jest przepiękne. To jest naprawdę Lux Torpeda. Ok. No i jest grill. Dziękuję. Jedna bomba i farmucha, i farmucha. Na wysokich losowaniach często, jak was pobłogosławi, bo słuchajcie, ten czołg potrafi wylosować kilka razy na przykład pechy za czterysta siedemdziesiąt, czterysta osiemdziesiąt z rzędu, to te sześć sekund, no to z gości H P zaczyna dosłownie znikać i wyparowywać. No oczywiście działa to też w drugą stronę, tak, czterysta dwadzieścia alfy, kilka rolek po trzysta, no i może już być niekolorowo, nie, tak jakby się tego chciało e, od czołgu. Nikt nie lubi robić niskich losowań, wszyscy lubią te wysokie, klasyczek, a tutaj widzicie trzysta sześćdziesiąt dziewięć, no i niestety S T R V sobie zniknął.
No i tu kolejny blind. Przypominam wam, że ja bardzo dużo strzałów na ślepo nastrzelałem w tej rundzie. Widzę tę Manticore, ale chyba się nie chcę na nią wystawiać, chociaż teraz ją chyba dziabnę. No i znowu jakaś pecha za zero. Kolejna chyba już szósta w tej grze. Mm, ale tak jak mówię, R N G to zła kobieta była. Taki cytat, wiecie z jakiego filmu. Znaczy nie, że R N G, tylko po prostu zła kobieta była. K R jeden przede mną, grill przede mną, dwa sześć jeden gdzieś tam na torach. Jeszcze ziomeczki mają hapeki na górze. No ja tutaj sobie gdzieś tam delikatnie podfarmiłem. I, i zaufajcie mi, weszło w tej grze sporo blindów, ale chciałem wam pokazać właśnie też taką bitwę, jak sobie ten czołg radzi na dystansie. Nie jest to Leopard jeden z jakimś super celnym działem, ale znowuż, jak mówię, nadrabianie tym D P M-em, wzięcie być może wentylacji albo minus osiem na taką mapę nie byłoby złym rozwiązaniem. Widzicie pięć tysięcy czterysta czterdzieści cztery uszkodzeń, prawda? Ale słuchajcie, to będzie, to będzie ciekawe. Opa, perk odpalony, iksik odpalony i jazda z tematem. Można skończyć je piątkę, nie trzeba się bać tego Pattona. Ten Patton, po pierwsze, ma wolniejsze przeładowanko niż ja. E, jeżeli chodzi o tę alfę, no to on tutaj z nami po prostu nie jest w stanie wygrać, tak? Uszkodzenia na strzał mamy dużo lepsze. No i zobaczcie, zrobiłem siedem tysięcy sto uszkodzeń, prawda? A tutaj widzicie wynik, ile faktycznie weszło. Czyli <laughs> udało się tam, e, dość sporo tych strzałów na ślepo kleić. Dlatego warto próbować, moim zdaniem warto tym grać, bo haker jest po prostu dowalony. A poczekajcie, aż będę go markował i faktycznie wtedy pokażę wam gierki, w których będą naprawdę fajne uszkodzenia. Dlatego na razie.